Siema, witamy Was w nowym odcinku. Dzisiaj duży ukłon w stronę środowisk kibicowskich i gangsterskich, dlatego że nagramy odcinek jak obronić się przed pałką. Często w jakichś utarczkach na ulicy dochodzi do takiej sytuacji, gdzie ktoś, kto nie do końca ma umiejętności, chce zagrać nie fair, ale wiadomo, na ulicy nie ma zasad i łapie coś, co może przypominać pałkę, rurkę, butelkę. Dzisiaj dowiecie się, jak obronić się przed takimi przedmiotami. Pierwsza technika, najbardziej klasyczne uderzenie, to znaczy nasz przeciwnik ciosami zamachowymi próbuje trafić nas od góry. I ogólnie naszym przedmiotem dzisiaj będzie metalowy baseball. Czy będzie to rura, czy drewniana pałka, nie ma to dla nas żadnego znaczenia, ale ten przedmiot jest twardy, tak samo jak rurka, więc będziemy mieli już jakiś, jakąś świadomość i pogląd, żeby na pewno nie przyjmować w żaden sposób tych ciosów, tak? Bo bardzo intuicyjnym takim odruchem jest to, że ktoś uderza od góry i ktoś zasłania się ręką. Po pierwsze, o ile w przypadku jakiegoś tam, jakiegoś kawałka drewna, który nie jest jakimś grubym przedmiotem, może oczywiście taka technika być skuteczna, ale w przypadku metalowego baseballa oczywiście skończy się albo połamaną ręką, albo innymi obrażeniami. W innym przypadku, gdy ten przedmiot byłby krótszy, na przykład jak pałka teleskopowa, zamachnij się, tak bardziej od góry, tak, wchodzę tu i patrzcie, nawet gdybym to zablokował, ciężar tego przedmiotu, czy będzie to pałka teleskopowa, czy cokolwiek, nawet gdy zablokuję rękę, nadal może mnie uderzać. Więc kiedyś ja też byłem tak uczony, żeby zablokowywać ciosy w ten sposób. Dzisiaj nie ma to już racji bytu. Pierwsze, co musimy zrobić, uderzenie od góry zamachowe. Robimy podwójny ruch. Pierwsze, uderz. Idziemy do przodu, tak żeby to uderzenie ślizgnęło się po naszej ręce i gdzieś tam odprowadzi tą pałkę. I jednocześnie z tym ruchem druga ręka uderza w krtań, szczękę, punkty atemi, tak? I musimy to zrobić jednocześnie, czyli Szymon uderz, pa! I wchodzę tu, tak? Ta pałka się ślizgnie, on już tutaj będzie zmiękczony. Muszę szybko do niego dojść, więc dawaj jeszcze raz. Jest uderzenie, pach, wychwytuję sobie tą pałkę i wychwytuję sobie jego. I patrzcie, co teraz się dzieje. Ja mam nad nim pełną kontrolę, mogę tutaj robić co chcę. On gdy będzie chciał uderzyć mnie czy ze swojej ręki, czy z głowy, ja tutaj cały czas się mogę zasłaniać nim, tak, ja mam tutaj kontrolę. Więc tak, on uderza głową, próbuj. Nie może, ja z kolei mogę, tak? To mi daje bardzo dużą przewagę. Jak w takich technikach bardzo mile widziane są zmiękczenia, tak? Więc trzymam go tutaj, kroczę, kroczę, oczywiście do momentu, aż uznam, że nasz przeciwnik stracił delikatny kontakt z rzeczywistością. Muszę wykorzystać ten moment, tak? I patrzcie, co robię następnie. Przesuwam się w dół, moje obie ręce idą poniżej, czyli moja prawa ręka idzie na nadgarstek, lewa idzie na pałkę. I ostatnia część, wydobycie pałki. Najlepiej Idąc w tym kierunku, bo w tym miejscu palce będą najsłabsze, tak? Trzymam jego nadgarstek, odginam jak najdalej, najlepiej za koniec pałki, swobodnie ją wypuści. No i ja w tym momencie mam już pałkę. Następna technika. W innym odcinku pokazywaliśmy Wam uderzenie od boku, które kończyliśmy na koszyczku. Dzisiaj troszeczkę inne zakończenie i oczywiście z wykorzystaniem pałki. Mamy oponenta, który będzie uderzał od boku i pamiętajcie, że też widząc kogoś, kto ma pałkę, mamy tak naprawdę w sensie dwie opcje. Uderza albo najlepiej odskoczyć, żeby nie dostać tym uderzeniem, albo gdy już widzimy, że będzie zamach, tak, wejść. Dlaczego? Widzicie, gdy odskoczyłem, uniknąłem y, obrażeń, tak? Wchodzę tutaj, ewentualnie dostanę ręką. To jest zawsze lepsze niż dostać baseballem, tak? Czy, czy tak w tym przypadku metalem. Więc zawsze nasz przeciwnik będzie kierował swoje uderzenie w dystans, gdzie jesteśmy. Więc uderz. Zostać w tym momencie, to jest tak naprawdę najgorsze, co może być. Albo tył, albo przód. Dawaj jeszcze raz. Wchodzimy, od razu wychwytujemy rękę. Tutaj, tak jak w poprzedniej technice, jest opcja, aby zmiękczać. Raz, dwa. Wychwytujemy rękę. Druga. Przechodzi na jego nadgarstek mocno. Chwytamy razem z pałką. Przechodzimy górą. I zwróćcie uwagę teraz na nadgarstek. Jego ręka w tej płaszczyźnie już się nie zgina. To jest końcowy zakres ruchu nadgarstka. Każde wykręcenie mocniejsze będzie powodowało duży ból. Więc dostawiamy rękę, aby stworzyć dźwignię i najlepiej, ja zawsze mówię, żeby podejść z nogą i zrobić taki krok, aby wymusić to, żeby nasza prawa ręka zgięła się, tak? Podnosimy nogę. O! I nasz przeciwnik albo będzie się kładł, albo kucał, tak w tym przypadku. Kolejna technika, tym razem troszeczkę trudniejsza do wypracowania. Jeśli nigdy jej nie zrobiliście, na pewno nie wyjdzie Wam za pierwszym razem. Także to akurat trzeba przetrenować, ale wierzę, że dacie radę i że trenujecie razem z nami. Zobaczcie, jak to wygląda. Ogólnie z baseballem też nie mamy zbyt dużego pola manewru, w sensie tutaj nie ma jakichś dziwnych uderzeń od dołu i tak dalej, tylko albo góra, albo bok, albo ewentualnie jakieś koszące, do których też przejdziemy.
Uderzenie od góry. Przeciwnik uderza i to, co zawsze w, w uderzeniach od góry. Początek zazwyczaj będzie taki sam, bo musimy odeprzeć ten atak, tak? Czyli ślizg po ręce i druga ręka wbija się, yy, aby zmiękczyć, tak? Przechwytuje rękę. Zmiękczenie, zmiękczenie i teraz zwróćcie uwagę na tą rękę. Przy zmiękczeniach zawijam sobie swoją rękę od spodu i przytulam do ciała, tak? Podczas zmiękczeń to robię. Wychwytuję rękę, zmiękczam, szybka przekładka ręki, zmiękczenie i tak, chwytam za kark, moja ręka już jest bardzo blisko, tak? Nie muszę tu robić jakiejś, nie musi ona przebyć jakiejś bardzo dużej drogi. I ściągam mojego przeciwnika i sam sobie go układam. Po zmiękczeniu on jest oczywiście wiotki, tak? Najważniejsze, trzymam rękę, skręcam go tu i trzymam tą rękę, on nie może mi uciec, tak? Ta ręka cały czas musi być kontrolowana. Mój przeciwnik leży, ma jeszcze jeden punkt podparcia. Zabieram go nogą i patrzcie teraz. Chcę, mogę wyrwać baseball, odrzucić. Nadal trzymam tą rękę tak, mogę sobie poprawić ten chwyt, jeśli tam przy, doby, przy wydobyciu tej pałki mógł się popuścić. I patrzcie, jaki tutaj mam duży dostęp do głowy. Tutaj już teraz mogę uderzać. Głowa, mostek, brzuch. Jakby cały jego obszar, ten, który powinien chronić, jest otwarty. Przy uderzeniu w szczękę, nos, on też straci kontakt z rzeczywistością. Więc to jest bardzo dobra pozycja dla nas i do niej będziemy zawsze dążyć. Kolejny rodzaj obrony przed atakiem baseballem czy jakimkolwiek innym narzędziem. Tym razem zrobimy sobie od razu z obezwładnieniem osoby, tak żebyśmy mogli zatrzymać osobę, która nas atakuje. Mamy pacjenta i o ile jest to baseball, czyli ciężki przedmiot, który ciężko jakby wytrącić z pędu, wiemy już mniej więcej po samym zamachu, w którym kierunku będzie leciał. To znaczy nie jest to tak jak z nożem, że gdy ktoś chce ciąć, może skręcić w każdym kierunku, tak? Baseball machnij, Szymon. Dokładnie, w środku tego pędu nie zawrócimy go, tak? Więc ewentualnie będzie to uderzenie z góry bądź z boku. Więc jakieś uniki wchodzą w grę. I tutaj możemy właśnie bardzo płynnie sobie przejść do obezwładnienia. Mamy atak, schodzimy z linii i bardzo ważne jest to, żeby szybko pójść za ręką i drugą ręką wejść na łokieć i obezwładnić sobie osobę, tak? Patrzcie, ten przedmiot może być wyizolowany, my możemy sobie wejść kolanem na tą rękę i nad gościem pracować. Teraz zobaczcie troszeczkę szybciej, jak to zrobić. Dawaj, Szymon, od razu. No i teraz powinno być dobrze.
Inny rodzaj ataku pałką czy baseballem. Tym razem będzie to atak oburęczny, czyli typowy zamach. Tutaj już na sto procent będziemy wiedzieli, będziemy wiedzieli, w którym kierunku będzie wychodziło uderzenie, tak? Mam przeciwnika i to, co też było przy jednej z wcześniejszych technik. Zamachnij się tak, żebym dostał końcówką. Najgorsze uderzenie. Baseball, na samym końcu jego prędkość jest najszybsza, więc oczywiście uderzenie najbardziej bolesne, czyli dwie opcje. Albo cofam się do tyłu i nie dostaję w ogóle, albo gdy widzę, że robi zamach, bo też musi potrwać to jakąś tam sekundę, tak, zanim się zamachnie, uderzy, wchodzę jak najbliżej. Uwierzcie mi, że nawet gdy dostanę tą częścią, jest to dużo mniej bolesne niż tą częścią, więc nawet jeśli się troszeczkę spóźnię i nie zdążę dojść, żeby dostać samymi rękami, i tak będzie to dużo lepsze niż dostać końcówką. Więc jeszcze raz, macha się, wchodzę, najlepiej tak, żeby dostać rękami. Tu cały czas garda, zasłaniam się tak, żeby nie dostać, chronię twarz, najważniejsze elementy i punkty. Po tym jak jego ręce będą miały kontakt z moją wątrobą, przechwytuję ręce, dwie na raz. Jeśli wypuści baseball, jak najbardziej wyrzuci narzędzie, ok. Jeśli nie, mocny chwyt, tutaj zmiękczam tak cały czas, mogę chwycić jedno uderzenie, drugie uderzenie, ale gdy trzyma baseball, zmieniam ręce, chwyt od dołu, teraz skręcam tak, żeby móc wydobyć pałkę. Kolejna obrona przed pałką, tym razem dwuręczne uderzenie zamachowe, poziome lub nawet może być troszeczkę od dołu, ale technika mm, będzie troszeczkę inna, bo sam początek będzie inny. Ułożymy ręce podobnie tak jak do obrony w kickboxingu przed ciosami, głównie przed wysokimi kopnięciami. Mam przeciwnika, będzie robił zamach i w, kickbox, w kickboxingu musimy oczywiście chronić głowę i ewentualnie odprowadzać więc kopnięcia. Więc są takie bloki krzyżowe na jedną czy na drugą stronę, tak żeby się przed tym bronić i tu bardzo fajnie można to wykorzystać. Nasz przeciwnik robi zamach, wchodzimy i spójrzcie, ręka zostaje, żeby chronić szczękę, ten obszar cały czas jest chroniony. Druga ręka może chronić tu, w krocze, także ja tutaj w płaszczyźnie od mojego przeciwnika jestem chroniony. Tak jak wcześniej, dostanę baseballem, najlepiej, żeby dostać rękami. Im bliżej jego, tym lepiej. Im dalej pałką, tym poziom bólu i obrażenia rosną. Zasłaniam się i po kontakcie od razu wyłapuję bliższą ręką ręce mojego przeciwnika, tak żeby ściągnąć sobie jego baseball w dół. I teraz ja przejmuję kontrolę. Zaczyna się teraz moja kwestia, tak? Ściągając ręce, tu mam przestrzeń, mogę się zamachnąć, uderzyć raz, tak jak zawsze zmiękczenia dwa.
I też mogę przytrzymać jego ręce, że nie będzie manewrował nimi i wyrwać baseball, tak? No i gotów. Pokazaliśmy wam dzisiaj parę technik z pałką, w tym przypadku z baseballem. Mamy nadzieję, że podłapiecie jakieś patenty na bojówkarzy, pseudogangsterów i kiboli. Pamiętajcie, żeby zostawić dzwoneczek, łapkę w górę, subskrypcję i wbijajcie nasze socjale. Trzymajcie się, hej!